Cześć, tak na zakończenie już tej dylatacji dachowej. Chcę Wam pokazać, jak to zrobiłem na dole, bo na górze Wam pokazałem już też w poprzednich filmach, a zapomniałem Wam pokazać, jak to zakończyłem na dole. Czyli tą dylatację, gdzie wpuszczam powietrze po prostu z zewnątrz, żeby mogło to powietrze ujść samą górą, dachem tam wysoko. I tutaj mam takie małe pomieszczenie, na tym przykładzie Wam pokażę. O, tutaj oczywiście wszędzie jest porobiona tutaj folia paroprzepuszczalna w jedną stronę, czyli ona tylko przepuszcza wilgoć z domu na zewnątrz, czyli tam w tamtym kierunku. I tutaj jest już prawie zakończona. Tutaj mam zrobione, bo miałem zabudowane, bo to było wszystko otwarte, oczywiście tutaj wiatr sobie hulał. Zrobiłem sobie zabudowę z zewnątrz, bo miałem tam kawałek miejsca i miałem 5 cm wolnego. Mogłem sobie takie bloczki 5 cm po prostu na piankę po prostu przymocować, tutaj przymurować jakby. I tak sobie zrobiłem, żeby tu mi nie śmigało powietrze, za dużo powietrza zimnego. Tutaj oczywiście to jest już dół, tutaj są też zrobione, o, jest te sznurowanie jest zrobione pod spodem, czyli ta dylatacja 3 cm, tu są jedna i druga, z drugiej strony jest druga listewka. Tutaj wchodzi ta folia. Tutaj zrobiłem dwie dziury, ponieważ jest mała tutaj szerokość między krokwiami i wystarczy, żeby były dwie dziury, to tam trochę powietrza się dostanie, będzie tam ruch tego powietrza i nie będzie się tak tutaj wszystko kisiło. Moim zdaniem wystarczy. Zrobiłem, nawierciłem, mam takie wiertło długie, no tam mam 20 cm z zewnątrz styropianu, no to takie wiertło nawet Wam pokażę, gdzieś tutaj mam. O, tutaj jest. O, takie długie wiertło. I sobie tym wiertłem po prostu przewierciłem. Trzeba wiercić to wcześniej, zanim się to przytwierdzi i zrobi się sznurowanie, bo tam później nie da rady zmieścić tutaj wiertarki. Dlatego na początku się robi tam dziurki, znaczy ja zrobiłem. Później daję siatkę z tej strony, tak samo z drugiej strony daję siatkę, żeby nic nie weszło tam od strony dworu. Czyli tam siatkę daję na styropian, a tutaj daję siatkę, takerami przybijam, żeby po prostu jakieś większe rzeczy tutaj nie weszły, żeby tutaj nic pod tą folią się tam nie zadziało. Na to idzie, no bo tutaj nie starczyło mi po prostu, muszę dosztukować. O, i tutaj dosztukowuję kawałek po prostu tej folii, którą tu wywinę sobie na te, wywinę sobie, o, Na tą zabudowę z tych pustaków. Tutaj połączę oczywiście to taśmą, taką Corotop, bardzo dobra taśma, o tak się nazywa, Corotop Fit. Ona bardzo dobrze klei i później nie odpada nawet jak jest gorąco, czyli tutaj się nic z nią nie dzieje. I później tutaj mam jeszcze, wywinę sobie tutaj papę na to, żeby jakby coś tam się skraplało, z tego leciało po tej folii z tamtej strony, to żeby nie leciało tutaj na konstrukcję dachu drewnianą. I tak sobie, i tutaj też sobie to tak zatakeruję. I tam będą te dwa punkty, gdzie będzie wpadało sobie powietrze i śmigało sobie na samą górę, tam gdzie robiłem też dziurki, żeby mogło to powietrze gdzieś tam się uwolnić na górze. Tutaj jeśli chodzi o okno, nie robię tutaj dylatacji, ponieważ tutaj nie ma sensu, bo jest tak okno blisko osadzone krokwi, że no tutaj powietrze tylko by śmigało sobie na samym dole, czyli tu wychładzałoby pomieszczenie, wychładzałoby to okno od dołu, ale nie, powietrze by nie szło na samą górę, a to jest filozofia cała, żeby po prostu to miało gdzieś ujście. No to bez sensu. Tutaj mam tu większą odstęp krokwi między jedną a drugą, mam tu 70 cm. Jak mam takie większe odstępy krokwi, no to robię trzy takie punkty. Tutaj już nawierciłem też 10 cm od jednej strony, tak sobie robię 10 cm od lewej, od prawej strony, żeby było równo, żeby to jakoś wyglądało. I w środku tu jest chyba 35 cm, bo 70 mają tutaj odległość między krokwiami, prawda? No i jak tutaj już skończę, no to też zrobię tutaj do tych listewek sznurowanie. Później tą folię dociągnę do końca. Folię tutaj wywinę, tutaj przytakeruję, oczywiście na początku zrobię tą siatkę, żeby tutaj nic nie wychodziło, jakoś tam szczelnie ją tutaj przytakeruję. Wywinę folię, wywinę tą folię na tamtą folię i tyle, jeśli chodzi o przygotowanie do wełnowania. I później już tylko wełnę wkładam i ten etap jest zamknięty. To tyle, że w celu zakończenia całej mojej filozofii budowania tej szczeliny dylatacyjnej. No, dzięki wielkie, pozdrawiam.